My siphon! I can't believe how useless you all are! Report for execution at once!
Siemanko, ja jestem XJ-Joke i witam was w mojej serii poradników do gry Warframe. Dzisiaj powiem wam co nieco o Kuwie, mianowicie co to jest, do czego służy oraz jak i gdzie ją zdobyć. No, czyli innymi słowy jest to odcinek Gdzie zdobyć Kuvę. Moi drodzy, na początek. Kuwa jest surowcem potrzebnym nam nie tylko do budowania niektórych przedmiotów, Warframe, broni czy innych elementów naszego wyposażenia, ale jej takim głównym zastosowaniem, najczęściej używanym, jest zmiana statystyk w Riven modach. O Riven modach też już nagrałem odcinek, więc jeżeli ktoś z was go nie widział, to zachęcam do zobaczenia linku w opisie. Oraz oczywiście najważniejsza część, gdzie zdobyć Kuvę. I tutaj na to mamy aż 12 różnych sposobów. Teraz po prostu wymienię te sposoby, a takie szczegółowe informacje odnośnie tego, ile mniej więcej można zdobyć kuwy poprzez dany sposób, pojawią się wam w międzyczasie na ekranie. I takim pierwszym, no naprawdę pierwotnym sposobem zdobywania kuwy jest wykonywanie misji syfonów kuwy. Drugim sposobem jest wykonywanie zleceń na równinach Eidolona, Orb Vallis oraz Necralisk. Trzeci sposób to wykonywanie codziennych misji mobilizacji, misji sortii. Czwarty sposób to wykonywanie misji przetrwania na fortecy Kuwy. Jest to misja Taveuni. Tak, jakoś tak to się czyta, pewnie to jak to się pisze też macie na ekranie. Nieważne, lecimy dalej. Będzie to już piąty sposób. Jest to wykonywanie misji zakłócenia na fortecy Kuwy. Jest to misja Tamu. Szóstym sposobem jest wykonywanie zleceń z Gwiezdnego Szlaku oraz jest to też właśnie zdobywanie kuwy poprzez przechodzenie odpowiednich progów w Gwiezdnym Szlaku.
Siódmy sposób to kupienie Kuvy za kredyty Gwiezdnego Szlaku. Ósemka. Kupienie Kuvy za esencję Vitus na przekaźniku w sali arbitrażów, w sali arbitrów Hexis. Sposób numer 9 to powalenie larwy Kuvy, czyli w momencie, kiedy chcemy sobie wywołać jakiegoś kuwalicza, w momencie, kiedy właśnie szukamy kandydata na tego licza, jest to larwa licza. W momencie, kiedy zjedziemy mu HP do zera, on klęknie i będziemy mieli możliwość podglądu, jaka broń z niego wypada. Wtedy też dostajemy jakąś tam ilość Kuvy. Sposób numer 10 to otwieranie reliktów Requiem. Jest na to też odpowiednia szansa. Jedenastka to moment, w którym jak już polujemy na kuwalicza, mamy go aktywnego, w którym też zbijamy mu HP do zera, czyli no po prostu powalamy go i wtedy na odpowiednich poziomach tego licza też on wyrzuca jakąś tam ilość Kuvy. Oraz ostatnim, 12. sposobem jest kupienie Kuvy za esencję stali u Tishina. I teraz, moi drodzy, przejdźmy tak do szerszego wglądu na syfony Kuvy. Misję syfonów Kuvy w łatwy sposób możemy znaleźć w zakładce Alarmy na mapie gwiezdnej. I zawsze mamy tutaj 6 misji, z czego jedna jest właśnie powoziom Kuvy. Z jednej strony, jak widzicie, jest to najwyższy poziom trudności. Zwykłe misje Kuvy mają od 25 do 35 poziom trudności, a tutaj od 80 do aż 100. I jak widzicie, jest też określony czas tutaj na wykonanie tych misji. Jest to odpowiednia też rotacja. I ta rotacja zmienia się co pół godziny. Zmienia się nam rotacja tych misji, więc mamy pół godziny na wykonanie 6 takich zadań. I zaraz wam właśnie zaprezentuję tylko, jaką by tę misję wybrać, taka, która byłaby łatwa, szybka i przyjemna. Infiltracja, przetrwanie. Wydaje mi się, że zabójstwo to jest kogo? Oj, nie, nie, moment. Co to jest za misja? Sargas Róg. Nie chce mi się, mówiąc szczerze. Wezmę o! Ogień krzyżowy. Myślę, że to będzie dosyć tutaj łatwa sytuacja, ponieważ będzie to eksterminacja. A i przede wszystkim misję właśnie syfonów Kuvy odblokowujemy dopiero po ukończeniu wewnętrznej wojny.
The area is crawling with infested. If it's not attended, eradicate it.
W czasie wykonywania misji z syfonów Kuvy tak naprawdę no, musimy przejrzeć każdy zakątek mapy. We większości przypadków jest to tak, że po prostu lecimy przed siebie w stronę misji albo w stronę celu misji, o,
I'm still detecting a lot of infestation activity. Let's clean it up.
albo w stronę wyjścia i ten syfon nam się pokazuje, ale są czasami mapy, w których naprawdę jest ten syfon ukryty i trzeba nieźle się nagimnastykować, żeby go znaleźć. A najbardziej problematyczną planetą w tym zakresie, o ile się nie mylę, jest Ceres, ponieważ tam... O, okej, może właśnie się zdarzyć, że ten syfon będzie ukryty w jakimś naprawdę bocznym pomieszczeniu i będziemy po prostu latać, no, Stalker, pół godziny po mapie, dopóki po prostu tego nie znajdziemy. Dobra, ale do momentu, kiedy po prostu nie znajdę tego syfonu, lecę na przyspieszonym wideo i tyle. A przy okazji załatwiam tego gnoja, gdzie on jest. O!
What is that thing?
Dobra, i pokazał mi się właśnie syfon Kuvy.
Guardian, distract the child.
I tak jak widzicie, od razu nam się pokazuje podpowiedź, że musimy się przetransformować w naszego operatora, ponieważ jest to jedyny sposób, aby
Ugh, I don't like it when my meatbag squirms out of its shell.
wydobyć Kuvę, tak naprawdę.
Back.
I zaraz wam pokażę taką łatwą też podpowiedź. Jak zobaczyć, z której strony będzie nadlatywała Kuva. O! Jak widzicie, te wąsy pokazują się w odpowiednią stronę. Gdzie była ta Kuva w ogóle?
It's using up energy too.
Dobra. Gdzieś się po prostu blisko...
This is bad. Destroy it.
Widziałem, że gdzieś tutaj leci, ale nie mogłem jej znaleźć. W każdym razie, jak widzicie, mamy 8 prób wydobycia Kuvy. Jeżeli wszystkie te 8 diamencików, które widzicie nad znacznikiem zniszczenia splotów, sploty wąsy, okej.
Boom! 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 Look at those fireworks!
O, jest!
But it's all for show. My Kuva siphon is Warframe proof.
Co jest? O, dobra, udało mi się.
Your operator form is target the other Kuva clouds.
Dobra, jeżeli te 8 diamencików się zapełni, wtedy no syfon nie zostaje zniszczony i nasza misja wydobycia kończy się niepowodzeniem. W momencie, kiedy 4 razy zbierzemy Kuvę, misja oczywiście kończy się powodzeniem i teraz możemy albo strzelać z ampa w te chmury Kuvy,
Hurry. Use your operator form to strike those Kuva clouds.
Albo może będzie taki też lepszy sposób, wam pokażę, znaczy inny sposób. Alternatywny. Wcześniej to był podstawowy sposób, ale to też już się zmieniło. O! Możemy spróbować przelecieć. O, właśnie, i złapać to zrywem pustki.
No. Protect the sector.
Jeżeli farmicie tak naprawdę kuwę, że po prostu jesteście nastawieni na dużą ilość, a nie na szybkość wykonania tej misji, to polecam wam też wziąć oczywiście ze sobą Kawata Smitę i poczekać, aż po prostu zacznie wam miauczeć. I zaraz wam jeszcze powiem kilka takich przydatnych informacji. O!
My siphon!
Jak widzicie, teraz zdobyłem 1216 kuwy,
I can't believe how useless you all are! Report for execution at once!
ale to, co jeszcze chciałem wam powiedzieć, to właśnie informacja, że...
Good work, Tenno. We need to do everything we can to stop the fiends from gathering any more Kuva.
Dobra, skończcie gadać. Okej. Możecie wtedy poczekać kilka takich sekwencji przelotu chmury, tak aby ten kot wam zamiauczał i dzięki temu, żebyście dostali oczywiście podwójną ilość kuwy. Oczywiście też warto się wyposażyć na czas zbiorów w wzmacniacz surowców. A jeszcze potrafi być tak, że jeżeli będziecie mieli naprawdę szczęście i kot będzie wam miauczał na podwójny drop za każdym razem, kiedy po prostu pojawi się chmura, bo tak naprawdę kuwę zdobywamy nie po zdobyciu wszystkich, po zniszczeniu wszystkich tych wąsów, tych splotów, tylko za każdy poszczególny splot. I tutaj, o ile się nie mylę, w momencie, kiedy jesteśmy na syfonie kuwy, za każdy splot dostajemy 750 kuwy, a miałknięcia naszych kawatów się tak jakby stakują albo resetują, więc możemy zdobyć nawet nie dwa razy więcej kuwy, czy tam z boosterem 4, ale nawet 8 albo i tam chyba z 12 razy więcej kuwy, bo to naprawdę jest potężny wtedy mnożnik. I zamiast wyjść z 1000, wyjdziemy z 5, czy nawet chyba, czekajcie, 5, z 10 tysiącami, chyba też takie są rekordy.
No ja niestety takiego szczęścia nie miałem, poza tym zbyt często też kuwy nie farmię, ale no takie sytuacje też, uwierzcie mi, się zdarzają. Więc no jest to trochę ryzyko, że możecie nie złapać tej kuwy, ale jeżeli łapiecie kuwę regularnie, to tak naprawdę możecie już nawet przewidzieć na danej mapie, w danym miejscu, gdzie ta chmura kuwy się pojawi, ponieważ jest to miejsce stałe. I na przykład Bilix po prostu wydobywając kuwę, już widząc w jakim miejscu ten, jak to się zwie, ten splot, ten wąs się wychyla, to on już wie, gdzie iść, żeby po prostu złapać kuwę i tyle. Więc jest to też naprawdę szybki sposób i tak naprawdę jest to sposób rekomendowany na zdobywanie kuwy, a pozostałe sposoby też wam jeszcze jakoś później zaprezentuję, na przykład jak wygląda przetrwanie kuwy. A jeżeli będziecie mieli jeszcze jakieś pytania co do innych sposobów, to śmiało piszcie w komentarzach i postaram się wam właśnie odpowiedzieć na te pytania.
You have broken their ranks and they are on the run.
Aha, i właśnie to była podstawowa wersja kuwy, a zdobyłem właśnie 1200, ponieważ mam wzmacniacz surowców, więc dostałem tego dwa razy więcej.
Another successful mission. Find extraction.
I tak to właśnie wygląda. 8 minut, ale jak widzieliście, ja też jeszcze tutaj rozmawiałem, gadałem trochę, no po prostu szukałem tych przeciwników, bo pojawiali mi się raz z przodu, raz z tyłu. Mapa była dość zawiła, ale chyba większość informacji już wam tutaj powiedziałem, zaprezentowałem. Czy jeszcze jest jakaś informacja, którą tutaj <clears throat> A jenny się zaplątałem oczywiście jak zawsze, straciłem język w gębie. Czy jest jeszcze jakaś informacja, którą chciałbym wam tutaj przekazać? Na szybko jeszcze, o właśnie, jak widzicie, za poszczególne progi, to co mówiłem, można zdobyć 20 tysięcy, ale to już widzieliście nawet na tym spisie.
Who have we got on the line? Oh yeah, I don't have a line.
Oraz też w ramach kupna szybko zaprezentujemy, gdzie to jest, oferty, trójkąt to teraz jest pod trójkątem, o, za 50 kredytów można kupić 10 tysięcy kuwy. I właśnie bardzo ważna, istotna rzecz, zwracajcie uwagę, kiedy kończy się dany sezon Gwiezdnego Szlaku, ponieważ jeżeli nie wykorzystacie kredytów, te wam przepadną. A więc radzę wam w miarę na bieżąco wykorzystywać te kredyty, tak aby później nie obudzić się z ręką w nocniku, że ojeny, miałem tyle i tyle do wykorzystania i straciłem na przykład tyle i tyle kuwy, bądź nie kupiłem ekstraktów Nitan, bądź jakichś innych przedmiotów, które chciałem. Oczywiście Gwiezdny Szlak pojawi się później, ale po co tracić też te kredyty i pluć sobie w brodę. A więc, moi drodzy, mam nadzieję, że najważniejsze informacje wam przekazałem, że niczego tutaj nie zapomniałem, o niczym nie zapomniałem wspomnieć, a więc no, następne odcinki, jakie będą się pojawiały, to już będą właśnie głównie z serii Zagrajmy, tak jak już wspominałem w Horizon Forbidden West. I zacznie się to już za 2 dni, ponieważ premiera jest 18, dziś mamy 16 luty. Później od daty premiery, czyli od 25 lutego zacznę emitować też gameplaye z Elden Ring oraz od 1 marca wystartuję z serią Zagrajmy w Elex 2. Więc no, będzie co oglądać, będzie na co czekać. Wiem, że mój kanał jest bardziej taki nastawiony, przynajmniej z początku był nastawiony na Warframe'a, aczkolwiek chcę mieć też trochę przyjemności z grania w inne gry, a żebyście wy nie mieli po prostu jakiegoś zastoju, to dlatego też wrzucam to w ramach serii Zagrajmy. Ale znowu przedłużam zakończenie, moi drodzy. W każdym razie, jeżeli ten film wam się podobał, zostawcie łapeczkę w górę oraz suba z dzwoneczkiem, aby być na bieżąco z poradnikami Warframe oraz jeżeli interesuje was któraś z serii Zagrajmy, o których wspominałem i czekacie na nią, no to też oczywiście zostawcie suba z dzwoneczkiem oraz kliknijcie te powiadomienia, notyfikacje z powiadomieniami, żeby widzieć, że nowy odcinek pojawił się u mnie na kanale. A tymczasem wielkie dzięki za oglądanie, do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się. Cześć!